Do dzieła. Razem uratujemy Skylands. Tylko ty możesz przywrócić Skylanderów do życia.
Siemanko widzowie, witam w kolejnym odcinku z gry Skylanders Spyro Adventure. Dzisiaj kolejny odcinek z treningu bohaterów. Pierwszym bohaterem będzie Cynder. I jeszcze uznałem, że będę po prostu pokazywał tylko pierwszy udany run, żeby nie zajmować za dużo czasu. I lecimy z treningiem kolejnych czterech bohaterów. Robię te treningi głównie dlatego, żebyśmy mogli zobaczyć wszystkich bohaterów w akcji. No i lecimy.
Gotowy na zadanie dla bohatera? Co? Uważaj, są naprawdę trudne. Niełatwo je wygrać. Podobnie jak ze mną. <laughs> Chcesz spróbować? Świetnie. Każdy Skylander ma własne zadanie dla bohatera.
I tutaj skończyliśmy ostatnio. Okej, Cynder. Przerażające lochy. Odszukaj w lochu bursztynowe amulety.
Wielkie bursztynowe medaliony są strzeżone przez naprawdę twardych klientów. Musisz ich pokonać, jeśli chcesz zdobyć medalion i ujść z tego w jednym kawałku.
Trzy, dwa, jeden.
No coś mi się wydaje, że nie muszę ich pokonać. Jak to zazwyczaj bywa.
Odnalazłeś klucz.
Teraz to już zwątpiłem. O, aż trzynaście tego muszę zdobyć. Tutaj muszę na pewno wszystkich pokonać tutaj. No i tutaj niepotrzebnie, tutaj tracę czas. No fajna ta Cynder, ten e, piorun dość szybko zabija wszystkich. Coś tu się zbugowało ewidentnie.
Pozostały dwie minuty.
Tutaj został potworek. Tutaj mamy kolejny bursztyn. Lecimy szybko, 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 szybko. Dopiero cztery mamy.
Czy nagle się zrobiło sześć?
Odnalazłeś klucz.
To chyba już byłem, idę na dół. Dobra. Półtora minuty. Nie będę z nim walczył. A przecież muszę, bo mi się nie otworzą drzwiczki. Bramy mi się nie otworzą. E, trzeba spamić tutaj ponad połowa, no ale czasu też nie za wiele.
To już połowa.
Okej, lecimy.
Pozostała jedna minuta. Nowy poziom.
Fajnie, że poziom, ale zanim coś jest, nie ma, dobra. Ale musiałem go pokonać chyba. Dawaj, to jest do zrobienia za pierwszym razem. Kurczę się tu pojawił, czy ja go ominąłem?
Zadanie dla bohatera ukończone.
No, banalne, banalne to było.
Znakomicie.
Bardzo dobra postać do takich raszy.
Wow! Nie sądziłam, że sobie poradzisz, ale ty...
No i lecimy z następnym bohaterem. To będzie chyba ta postać, Ignitor.
Gotowy na zadanie dla bohatera? Co? Uważaj, są naprawdę trudne. Świetnie.
Oczywiście, że gotowy.
Każdy Skylander ma własne zadanie dla bohatera.
Jeśli pytać za każdym razem, nie można tego pominąć.
Ale
Tak, później mamy jeszcze tutaj i tego. Kopanie to podstawa. Rozbij kamienie, aby odnaleźć klucze, które zaprowadzą cię do skarbu.
najpierw będą nam potrzebne klucze. Do każdej bramy pasuje jeden z kluczy ukrytych w kamieniach. W którym kamieniu tego nie wiem. Rozbijaj kamienie, dopóki nie znajdziesz klucza. Uważaj na te przerażające rubarby. Zrób to szybko, a otrzymasz amulet przynoszący szczęście.
Trzy, dwa, jeden.
Cztery minuty, wu. Barby, odejdźcie ode mnie. One bardzo mocno biją, nie możemy się dać trafić. No i gdzie ten klucz? Pewnie tutaj nie będzie.
To jest lód, taka pewnie mapka, gdzie trzeba będzie zapamiętać, gdzie te klucze są, żeby to przejść. Mieć kilka podejść. Chyba się udało znaleźć. Nawet nie zauważyłem. Fajnie, to ja znam na pamięć. Mi się wydaje. Jest kluczyk. Może nie też będziemy tukli. Mam klucz, mam klucz, mam klucz, puść mnie, puść mnie, puść mnie. Tutaj walczyć z nimi to nie ma sensu. Mogę nie przeżyć.
Pozostały dwie minuty.
Jest kluczyk. Okej, lecimy dalej. Mam kluczyk. Szybko, szybko, czas ucieka, czas ucieka. Portal, wchodzę do portalu. Nie, tutaj trzeba dwa kluczyki. Na pewno tu będzie jeden. Z tej strony. Szybko, szybko, bo mnie Rubarbar zabije. Rabarbar mnie dopadnie. Nie ma tu kluczyka. Została minuta.
Pozostała jedna minuta.
Ja mam kluczyk już. Nawet nie zauważyłem. Ciekawe, czy go teraz zdobyłem, czy już był wcześniej. Okej, to jest chyba koniec.
Zadanie dla bohatera ukończone.
No, jakoś dzisiaj superancko nam to idzie, widzowie.
Znakomicie.
Na pierwszym znowu.
Wow! Nie sądziłam, że sobie poradzisz, ale ty przeszedłeś przez to zadanie jak burza. Skorzystaj z dodatkowej mocy.
No i lecimy następnego bohatera, widzowie. A następny nasz bohater...
Jeszcze raz trach.
Tam. Masz.
Gotowy na zadanie dla bohatera? Co? Uważaj, są naprawdę trudne. Niełatwo je wygrać.
Czy dobrze, powtarzasz się już.
Świetnie. Każdy Skylander ma własne zadanie dla bohatera.
Każdy już to zna na pamięć.
Ale może...
Co? Kończona? A może ona się tak nazywa po prostu. Misja ukończona. Wybierz drogę i wyeliminuj chrupaczy.
Och, jest tu pełno chrupaczy. A ty musisz pokonać stół w bardzo krótkim czasie. Musisz wybrać odpowiednią drogę i rozbijać beczki. To w nich znajdziesz klucze.
Trzy, dwa, jeden.
No, nieźle.
Pozostały dwie minuty.
No mnie chyba zbejtowała na te klucze. Roha, mam, dobra. Lecimy dalej. W pierwszej komnacie tyle chrupaczy, a teraz... No mam klucz, wracamy. Tutaj nie ma już po co iść. Tylko ja rzucę jeszcze jakimiś żołędziami. No po co ja to rozbijam? Tracę czas. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Mam klucz, lecimy dalej. Szybko, szybko. Bez zatrzymywania się.
Pozostała jedna minuta.
Wiem, że jedna minuta. Wiem, wiem, wszystko wiem, dwie drogi. No super. Ale uspokój się z tym przerywaniem. Nie, nie, chyba nie dam rady. Mam mało czasu. Potrzebne te beczki rozwalamy. A tu ich jest w miarę dużo.
Dalej nie mam kluczyka. Dobra. dwadzieścia sekund. Nie. Nie wyrolowali. dwadzieścia sekund.
Pozostało dziesięć sekund.
dwanaście chłopaczy. pięć.
Zadanie dla bohatera ukończone.
Nie no, dzisiaj to idzie jak bajka. Znowu za pierwszym razem.
Znakomicie.
Wow! Nie sądziłam, że sobie poradzisz, ale ty...
Też już wątpiłem, się zdaje. Lecimy następną postać. Już ostatnią dzisiaj. A będzie to Chop Chop z naszą wypasioną czapeczką, którą zdobyliśmy wcześniej.
Kości do boju.
Gotowy na zadanie dla bohatera? Co? Uważaj, są naprawdę trudne.
Nie, dzisiaj w ogóle nie są trudne.
Świetnie. Każdy Skylander ma własne zadanie dla bohatera.
Okej, dawaj mi to zadanie. O nie. Trampolinowe wyzwanie. Odszukaj drogę w labiryncie trampolin. Aha.
Wielu bohaterów oszalało, kiedy próbowało pokonać ten labirynt z trampolinami. Jeśli będziesz ostrożny i nie zaczniesz szaleć...
Trzy, dwa, jeden.
Ja może też oszaleję. Właśnie, o właśnie, o właśnie się zaczyna. Ja cię kręcę. Takie trampoliny im chodziło. Ciechał po drodze te mopki, żeby jedzonko zdobywać, bo tutaj mogę stracić sporo H P. Mam iść na górę. Trzy klucze potrzebne.
Odnalazłeś klucz.
Dobra, na chama się nie trzeba wpakować.
Odnalazłeś klucz.
Nie bądź, nie bądź, nie bądź. Walka to zawsze jest przegrana. W takich misjach. Lecimy, lecimy tutaj teraz znowu te odbijacze. O! Znowu jeszcze na początek. Dobra, dobra, lecimy. Slalom, slalom, gigant. Podajcie mi tego kluczyka.
Odnalazłeś klucz.
Teraz byście mnie mogli wypchać na początek, a nie do tyłu. Oj, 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 oj. Spokój się, uspokój się. Idź, idź z tym kluczem, idź z tym kluczem. Dobra, jest trzeci. Poszła. Ty klucz po lewej.
Odnalazłeś klucz.
Jeszcze dwie minuty, sporo czasu. I to długie jest. Gdzie jest kolejny klucz? I gdzie mam wsadzić ten jeden? Kolejny klucz. Ej, bo mnie oni pokonają zaraz. Dajcie jakiegoś boczka.
Pozostały dwie minuty.
Boczuś, ścineczka, o może być nawet serek.
Odnalazłeś klucz.
Ten jest ostatni klucz. Mam nadzieję, że to już będzie koniec. Ale naprawdę dzisiaj idzie nam rewelacyjnie. Jeśli się uda za pierwszym razem oczywiście. Nie, ale tam jeszcze daleka droga. Jak się tak będę ubijał, to na pewno nie starczy.
Odnalazłeś klucz.
Nie walcz, nie walcz, nie walcz, to zguba będzie. Muszę te pomarańczowe, bo one cały czas odrastają. Naokoło, nie bij się z tym.
Pozostała jedna minuta.
Minuta, dawaj, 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 dawaj. Mam ich pokonać, nie. Mam nadzieję, że mam ich pokonać.
Zadanie dla bohatera ukończone.
Nie no, widzowie.
Znakomicie.
Dzisiaj to poszło nam ekstra.
Wow, nie sądziłam, że sobie poradzisz, ale ty przeszedłeś przez to zadanie.
Cztery za pierwszym razem. No i to by było na tyle w tym odcinku. Bardzo łatwo nam dzisiaj poszło, super trening. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zostawcie łapeczkę, subika, komentarz oczywiście. Jeśli macie pytania, możecie pytać. No i dziękuję za dziś. Do zobaczenia w następnym odcinku z fabułki oczywiście. Postaram się to nagrywać na przemian. No i mowa!